Hej, cześć siemanko ludziska, widzimy się właśnie na 40 level Werbin. Wbijamy właśnie sobie do środka. Jestem od razu paladynem, byłem magiem, wbiłem chyba 20, 20 bądź 15, bo dopiero wróciłem do domu, nie zdążyłem włączyć nagrywania na magu. A padłem tam z Idunesem, jego paladynem, myślałem, że jest łowcą, wbiłem specjalnie do tego magiem, żeby zawalczyć z nim. Był już paladynem, no niestety i padłem z nim. Nie dużo mu tam zostało. Oczywiście, no ale padłem. Tego od razu wbiłem paladynem. I odtąd tylko nagrywam. Nie miałem czasu wcześniej bić, dlatego prosto palkę spadłem. Zobaczymy, jak nam pójdzie dzisiaj paladynem. Jest Idunes, jest Maciejowaty, jest Black, jakiś Immortal, jest Pejo, jest Psycho. Jeszcze gdzieś tu Koten jeszcze, o jest, no. Już się biją. Ja jeszcze nie mam przeciwnika żadnego. Z Idunesem będę miał finał. A czy nie wiem, czy finał, bo on pewnie dla wszystkich tu wbija, o ile nikt nie wbije mocniejszy. Tu walnąłem nie tylko gracza, co trzeba. Jest mój klanowiec, pomyliły mi się po prostu niki. I tak go przypadkowo od razu xnąłem go, bo dopiero potem szczaiłem, że to jest mój klanowiec. No, przepraszam go bardzo. Nie chciałem go, nie było to celowe walnięcie go. Trudno, no. No trzeba walczyć, nie mam żadnej ucieczki, żeby dać też. Dobra, jest 29 jak widzicie już, więc biłem też w ostatnich minutach już tym paladynem. Na szczęście zdążyłem. Bo gdybym pewnie nie zdążył, to by Nacio zbił na zastępcy, na moim. Ale daliśmy radę. Dobra, bijemy się z Mazim. TMF sobie, no i tak. Nie używam żadnych umek. Dotyk jeszcze mi kolejny. Dobra, bijemy się. Chociaż czytałem, co mi tutaj piszą. Masz ucieczkę. No niestety nie mam Mazi, no przykro mi. No nie chciałem cię walnąć, no ale tak wyszło. Przypadkowo. Dobra. Ogłuch mu wlazł jeszcze. Dobra, 88%, 40 punktów honoru. I tutaj bije się Sirkoten z Idunesem. Jest Nacios oczywiście, 33 tancerzem. Był magiem, padł z Idunesa łowcą. Dlatego ja wbiję magiem, żeby zawalczyć z nim, no a niestety już był paladynem. Tego Nacios sobie postanowił bić swoim tanckiem, bo padł magiem, więc już nie mogę walczyć. Dobra. Napisałem Idunesowi, że mi od razu bił po walce z Kotenem. Nie ma co czasu przedłużać. Powiedział mi jeszcze przed wejściem, że byłem magiem, padłem z nim, że łaźnia jest jego. Powiedział, że teraz idę go dobić swoim paladynem oczywiście. Jak można pomyśleć, że idę kogoś dobić drugą postacią?
Skoro... Nie wiem po prostu, jak on to myśli, no ale dobra. Tu napisał finał, że ma. Oczywiście się myli, to nie jest finał. Finał mam z Naciozem. Tak, finał będzie z Naciozem, on nie jest w finale. Wkurzy mnie tym, że napisał mi, że idę go dobić, choć jestem drugą postacią. No ale za niego to jest dobijanie, no okej. Mag jest dla zabawy, nie zapominajmy na tej łaźni. Paladyn jest do wygrywania łaźni. Co możecie zobaczyć w torbie. I padł do 62%. Tak to się skończyło. Tutaj zmienimy sobie trochę EQ. Miejmy nadzieję, że ten. Dobra. To zmienimy, to jeszcze, dobra. Dobra. Pozmienialiśmy sobie. Taki mały taki było. Tu pozmieniane trochę tak. Dobra. Nacios niech bije. Dobra. Tu mi coś pisze. Dzięki, dwa dotyki pod rząd. Pewnie, no dwa dotyki pod rząd, czyli 1 na 100. Więc jeden dotyk tylko, no. A on tu płacze oczywiście. No trudno. A Nacios bij. Nacios ma 33 level. Ach, ja pierdzielę. Myślałem, że ma chociaż 35. Ja pierdzielę. No nic. Myślałem, że ma 35 level, chociaż ma tam jakiś dotyk. 40 to... Ja nie wierzę. Dobra, myślałem, że mu się coś uda tutaj, bo myślałem, że ma chociaż ten dotyk. Że ma 35 level, to całkiem inne kół, no ale no nic. Trudno. Ja tutaj wam... Jeżeli wam się podobał filmik, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj mój kanał. Ja wam teraz dziękuję za obejrzenie tego filmiku. No i dziękuję, na razie, cześć, siemanko, do zobaczenia niedługo.